Potrzeby logistyczne firm cateringowych są niezmiernie ciekawe. Z rozwagą dobierać partnerów informatycznych. Także ROI trudno obliczyć, ale no mamy na to jakieś pomysły, jak do tego podchodzić.
Dyrektor marketingu i sprzedaży w firmie IT Center, entuzjasta optymalizacji procesów w biznesie i marketingu, ponad 20 lat doświadczenia, Michał Górski, cześć.
Mhm. Cześć, dzień dobry Marku, dzięki za zaproszenie. Cieszę się, że możemy po raz kolejny porozmawiać.
Tak, ja również się cieszę, bo kilka miesięcy temu rozmawialiśmy o rozwiązaniach TMS, czym w ogóle są TMS-y, skupiliśmy się na branży TMS skupiliśmy się na TMS-ach dla branży odpadowej, a dzisiaj jesteś u nas w studio i rozszerzymy sobie ten temat TMS-owy, czyli porozmawiamy o TMS-ach dla cateringu.
Mhm. Tak, no to rzeczywiście zupełnie niby różne branże, ale wymagania logistyczne ciekawe dla właśnie producenta TMS-a wyjątkowo.
Czy tych rozwiązań dla cateringu jest faktycznie wiele, jeśli chodzi o TMS-y?
Wiesz co, no tutaj odpowiedź będzie chyba bardziej złożona. Prawda jest taka, że tak jak już powiedziałem, te potrzeby logistyczne firm cateringowych są niezmiernie ciekawe, dlatego że tych adresów dostaw jest bardzo dużo na jednej trasie. To są dynamiczne adresy, więc to są dynamiczne trasy, to są dostawy do mieszkań, więc czasem są problemy z adresami, ze standaryzacją zapisu tych adresów chociażby. Poza tym sam produkt jest wymagający. Są to dostawy pod nieobecność, co trzeba udokumentować, często zdjęciem czy w jakikolwiek inny sposób. Trzeba umożliwić szybki dostęp do informacji i obsługę reklamacji, dostęp informacji biura obsługi, które musi w czasie rzeczywistym często wiedzieć, jakie są losy danej przesyłki. W końcu mamy ogromną często ilość uczestników tego procesu, to znaczy etap jakiejś pierwszej mili, środkowej, ostatniej mili, więc wielu kierowców własnych, często też może u podwykonawców, jakieś też okno czasowe realizacji tych usług, dostaw są często restrykcyjnie określone te okna. Także te potrzeby są niezmiernie ciekawe, co by wskazywało, że branża powinna być zainteresowana takim rozwiązaniem. No, z drugiej strony mamy sytuację taką, że no dużo zależy od skali działania, czy też no, modelu działania takiej firmy cateringowej. Na polskim rynku jest sporo takich producentów, którzy się na tym skupiają, na tym budowaniu przewagi właśnie poprzez wyróżnienie samego produktu, samego cateringu. No i gdzieś tam w 100% oddają ten obszar dostaw czy logistyki firmom podwykonawczym.
Wydaje się, że tego typu firma nie będzie potrzebowała tak zaawansowanego rozwiązania właśnie do obsługi tej logistyki. Natomiast potem mamy grupę firm działających powiedzmy hybrydowo, czyli częściowo realizują dostawy własnymi siłami w jakimś jednym dużym mieście, rejonie może, z którego pochodzą, no ale czy może w dwóch miastach, natomiast poszukują tej szerszego geograficznie rynku, żeby więcej sprzedać, szerzej dotrzeć, no i wtedy sięgają do podwykonawców. I to już jest taki ciekawy model, który powoduje, że trzeba tymi rejonami zarządzać. Trzeba wiedzieć, gdzie sami, gdzie nie sami. Trzeba potem skontrolować realizację zarówno w tym obszarze własnej realizacji, jak i właśnie podwykonawców. Więc to już jest taki moment, w którym rzeczywiście taki TMS jest potrzebny.
Mhm.
No i dalej mamy też bardzo już ciekawą grupę takich producentów, którzy sami wożą i starają się cały czas te obszary coraz większe pokrywać tą własną siecią dystrybucji. To już jest często po kilkaset pojazdów i tak dalej, więc to jest bardzo ciekawe dla nas klient, ale też właśnie absolutnie moment czy skala działania, która uzasadnia wdrożenie takiego rozwiązania. No i jest jeszcze ostatnia grupa firm, które się zajmują tylko dystrybucją. Tak naprawdę obsługując dziesiątki, a może setki mniejszych klientów, w tych właśnie producentów cateringów i realizując dostawy też coraz to większej ilości obszarów, miast, pokrywając coraz większą część kraju naszego. No i to jest też zdecydowanie moment, czy model operacji, który wymaga takiego rozwiązania.
Mhm.
Teraz pytałeś, czy na rynku są rozwiązania specjalistyczne. No my uważamy, że owszem, są rozwiązania. One adresują trochę inne potrzeby. Są jakieś CRM-y, które są też marketplace'ami, umożliwiają zwiększenie sprzedaży.
Mhm.
Są rozwiązania, które wspierają ten proces produkcyjny, ale z naszych jakichś tam badań wynika, że takich rozwiązań na rynku dostępnych, informatycznych, które się skupiają w tak zaawansowany sposób na tych potrzebach logistycznych, po prostu nie ma. Także wydaje się, że teraz to nasze rozwiązanie jest w stanie zapewnić te bardzo specyficzne potrzeby branży, przy oczywiście zachowaniu tego zdrowego rozsądku, no i skali i modelu działania, że on faktycznie uzasadnia tego typu inwestycje.
Mhm. Te firmy wszystkie cateringowe no muszą spełnić szereg różnych wymogów i no chociażby, nie wiem, zapisać, czy dany produkt, czy paczka została dostarczona, czy też faktycznie zrobić zdjęcie i to z tym się zgodzę, bo przy reklamacjach są zdjęcia, że paczka jest dostarczona. I chciałem zapytać się, czy od samego początku firma cateringowa potrzebuje tego typu rozwiązanie? Wydaje mi się, że tak, ale no nie wiem, może się mylę, może na pierwszych etapach istnienia czy działalności tego typu Rozwiązanie TMS-owe dla cateringu może nie jest potrzebne.
No, pełna zgoda. No nie będzie potrzebne i może nawet nigdy nie być potrzebne, jeśli ten model biznesowy właśnie będzie się miał skupiać na tym, na produkcie, a tak naprawdę obszar logistyki dostaw jest outsourcowany. No to wtedy ten TMS nie będzie potrzebny. Natomiast jeśli w tym modelu biznesowym jest taka koncepcja, żeby budować tą przewagę konkurencyjną również w obszarze jakości właśnie dostaw, a taka wydaje się, że jest tendencja, tak, że te firmy zaczynają się prześcigać nie tylko w tym, jakie to są produkty, ale w tym, że można wybierać różne rodzaje diety na dany tydzień czy dzień, że właśnie ta dostawa jest realizowana w warunkach kontrolowanych, właśnie temperaturowych, że ten produkt nie leży 5 godzin czy x godzin pod drzwiami, tylko jest podstawiany rzeczywiście w tym określonym oknie czasowym, że jest możliwość śledzenia tej przesyłki od samego początku do momentu dostawy, a przecież tych etapów jest po drodze trochę. Także no to właśnie niestety będzie pytanie o ten model biznesowy. Jeśli firma chce budować przewagę swoją konkurencyjną nie tylko w oparciu o produkt, ale też w oparciu o jakość tego serwisu, no to wtedy taki system będzie potrzebny, no i im wcześniej, tym lepiej, dlatego że po pierwsze wdrożenie przy mniejszej ilości rejonów i skali będzie no, łatwiejsze i tańsze na pewno. I potem ten rozwój może być sterowany już indywidualnymi potrzebami, bo też jest jak gdyby istotne to, że wdrożenie tego typu i zaawansowanego, zintegrowanego systemu, no nigdy, no nie chcę powiedzieć, że nie ma końca, ale jest jakiś moment, gdzie wiemy, że system jest ustabilizowany i produkcyjnie działa i już na siebie zarabia, bo to jest cały czas przecież też cel jak gdyby takiego wdrożenia, no to też no ważne jest to, że jest on cały czas rozwijany, że te potrzeby się zmieniają. Potrzeby tej branży też się zmieniają i będą zmieniały, bo oprócz tego, że no, trzeba dostarczyć ten posiłek w jakimś opakowaniu, no to wyobrażamy sobie, że te opakowania może będą jakimiś też zwrotnymi opakowaniami za jakiś czas, więc trzeba będzie je odbierać. A może będzie trzeba dostarczać produkty spożywcze ze sklepów, a może te dostawy tych produktów spożywczych nie mają dotrzeć do mieszkań, a mają dotrzeć do jakichś punktów dalszej dystrybucji, jakichś paczkomatów w cudzysłowie, czy stacji benzynowych, czy sieci sklepów.
Dietomatów. <laughs>
Prawda? Tutaj ten model biznesowy będzie musiał być elastyczny i będzie się rozwijał, bo rynek jest bardzo dynamiczny i bardzo konkurencyjny, więc tą przewagę trzeba będzie jej szukać i trzeba będzie ją zaspokajać. No i narzędzie informatyczne, które będzie w stanie za tym podążać, czy wręcz wyprzedzać, no jest na pewno dużym benefitem.
Czy w tego typu rozwiązaniach TMS dla cateringu jesteśmy w stanie dostarczyć produkt ustandaryzowany, czy za każdym razem będzie to custom?
Okej, no to jest właśnie bardzo ciekawe pytanie, bo chciałbym Ci odpowiedzieć, że no, na pewno sięganie po gotowe rozwiązania w obszarze logistyki wydaje się skazane na niepowodzenie, że tutaj te potrzeby są tak specjalistyczne, że ciężko będzie znaleźć rozwiązanie gotowe, pudełkowe, które realnie dowiezie jakąś automatyzację czy korzyść taką wymierną.
Mhm.
Więc trzeba sięgać po specjalistyczne rozwiązanie. Natomiast teraz, czy te potrzeby wewnątrz branży są homogeniczne, czy jednak zróżnicowane, to chyba o to bardziej pytasz.
Mhm.
No wydaje się, że można znaleźć jakieś punkty wspólne i bazowe funkcjonalności, które my też jesteśmy w stanie szybko dowieść. Natomiast no, my staramy się szukać tego dialogu po to, żeby wspierać tą indywidualne potrzeby i ten pomysł jakiś strategiczny na budowanie przewagi. Jest wiele jeszcze pułapek w ogóle w tej branży, bo jak mówiliśmy o tym, że tych systemów potrzebnych jest kilka, bo ten TMS, czyli ta logistyka, jest jednym z tych obszarów i my się na nim skupiamy i właściwie tylko na nim chcielibyśmy naszą uwagę zawsze mieć sfokusowaną. No to tych systemów jest więcej, bo właśnie są te marketplace'y i CRM-y, które muszą zarządzać w sposób też bardzo skomplikowany całym tym procesem kontaktu z klientem.
Mhm.
No i tu też są gotowe rozwiązania na rynku pudełkowe, niepudełkowe. Warto pewnie też zweryfikować, nie wiem, jakie interesy strategiczne może mieć jakiś tam dany dostawca tego rozwiązania czy innego. Natomiast no, tendencja na rynku też jest taka konsolidacyjna, że jest coraz więcej takich firm, które chcą mieć wszystko, chcą produkować, chcą same dostarczać, chcą mieć własne rozwiązania informatyczne.
Mhm.
No i tutaj pewnie tendencja cały czas będzie taka, że gdzieś tam coraz więcej firm będzie chciało samodzielnie obsłużyć czy pokryć wszystkie te ogniwa tego procesu. No my tutaj mamy taką z kolei strategię, że chcemy się na tej logistyce skupiać, uważamy, że to nasze rozwiązanie fajnie to robi, no i jesteśmy otwarci na integrację z różnymi innymi rozwiązaniami, które gdzieś tam może są i może też byłyby otwarte na jakąś integrację, aby dowieść na koniec dnia no, jakąś ultrafunkcjonalność i automatyzację dla klientów.
Mhm. Wspomniałeś też, z czym się zgadzam, no, na początku warto byłoby od razu sobie wdrożyć tego typu system TMS dla cateringu, ale na pewno spotykacie się albo będziecie się spotykać z firmami, które już są gdzieś level wyżej, które dochodzą do granic możliwości bez systemu TMS-owego i jakie one mogą mieć wyzwania przy wdrożeniu właśnie TMS-a?
Mhm. Mhm.
No tak, no te wyzwania będą właśnie chyba skupiały się na tym, żeby no, z rozwagą dobierać partnerów informatycznych też i generalnie w tym biznesie, bo rynek jest dynamiczny, się konsoliduje, są zmiany i tu pewnie trzeba jakoś strategicznie o tym cały czas myśleć. Na pewno jest taka pokusa, żeby samemu tworzyć rozwiązania informatyczne. To w wielu branżach jest. Tutaj też myślę, że to występuje. No ja z doświadczenia mogę powiedzieć, że no, koszty stworzenia czegoś od podstaw to jest jedna rzecz i one już jak gdyby powinny same w sobie dyskwalifikować ten pomysł, ale nawet jeśli nim pójdziemy, to trzeba mieć świadomość tego, że dalsze utrzymanie, dalszy rozwój to jest kolejny poziom ogromnych kosztów, które będą już na stałe jak gdyby z nami. Więc ja jednak uważam, że trzeba sięgać po gotowe rozwiązania, no tylko że nie gotowe, uniwersalne, tylko właśnie gotowe, specjalistyczne, z jakimś właśnie świadomością i wrażliwością na te aspekty takiej też strategii, czy dywersyfikacji może różnych rozwiązań od różnych dostawców, żeby nie wpaść w taką pułapkę, że się jest nagle no, zakładnikiem dostawcy jakiegoś, co też jak gdyby świat IT zna takie przypadki, więc tych pułapek oczywiście jest wiele, natomiast no, rynek jest niezmiernie ciekawy. O, jeszcze jedna pułapka może jest poza obszaru IT, ale jest on niezmiernie konkurencyjny, to znaczy te firmy się prześcigają w komunikacji, ale też i w promocjach. No to jest małe, to jest środowisko, które nie sprzyja inwestycjom i rozwojowi, no ale jednak właśnie trzeba o tym rozwoju myśleć i o tym właśnie profesjonalizowaniu procesów i digitalizacji tych procesów. No i właśnie jeśli myślimy o logistyce też przy naszym biznesie cateringowym, no to trzeba tutaj inwestować po prostu, tak? I robić to z głową.
Okej, wspomniałeś o kosztach, więc zastanawiam się, ile może kosztować takie wdrożenie. <laughs> Czy możemy w ogóle o tym porozmawiać?
No możemy spróbować o tym porozmawiać. Oczywiście zawsze jest badanie potrzeb, analiza potrzeba integracji z tym czy z innym rozwiązaniem, to jest jak gdyby wiadomo temat rzeka, ale no my się pokusiliśmy o stworzenie takich gotowych pakietów, jakichś nazwijmy to właśnie pudełkowych rozwiązań czy funkcjonalności bazowych, no, gdzie można mówić o tym, że to jest jakiś koszt wdrożenia rzędu kilkudziesięciu tysięcy, rozłożony na jakieś miesiące, od 3 do 6 może.
Mhm. Mhm.
No i w modelu SaaS potem jest ta eksploatacja i ten koszt licencji wtedy jest tam już zawarty dalej na etapie eksploatacji czy produkcji. Natomiast no, z drugiej strony mamy takie podejście w pełni kustomizowane, czy właśnie uwzględniające jakiś indywidualny rozwój funkcjonalności, czy uwzględnienie potrzeb kluczowych dla danej firmy czy organizacji, bo to też wielofirmowe są często struktury, które trzeba umieć obsłużyć względem zasobów, obiegu informacji, zleceń, rozliczeń i tak dalej, i automatyzacji tego wszystkiego.
No to wtedy już idziemy raczej w budżety kilkaset tysięcy, a może więcej.
Okej, to często mówi się w tym roku o rozwiązaniach typu AI i zastanawiam się, czy w branży cateringowej, TMS-owej też mamy zaprzęgnięty gdzieś tą sztuczną inteligencję.
No, bardzo modne i popularne oczywiście określenie i temat, i żeby nie powiedzieć frazes, no dużo ludzi trochę nadużywa moim zdaniem tego określenia. No, ja myślę, że z taką pełną odpowiedzialnością mogę mówić o jakimś machine learningu i o tym, że my chcemy, żeby system wykorzystywał, zbierał coraz więcej danych i wykorzystywał te dane do lepszej optymalizacji, do tworzenia lepszego planu i jeszcze tańszego sposobu na realizację usług, no ale to cały czas jednak jest zakres danych, które no, my wskazujemy na jakimś tam etapie. Natomiast i to jest ten taki obszar operacyjny, który rozwijamy się, może kiedyś właśnie będziemy mogli mówić o AI, ale natomiast jeśli szukamy takiego bardziej górnolotnego właśnie spojrzenia na cały temat, no to ten decision intelligence, czyli to, jakie my wnioski potrafimy wyciągać i czy system będzie potrafił podpowiedzieć jakieś inne rozwiązania niż w ogóle nam przyszło do głowy, żeby zadać pytanie, to w tym kierunku idziemy. To znaczy takie strategiczne zarządzanie, które powinno być efektem wdrożenia takiego zaawansowanego, zintegrowanego systemu, bo ten zakres kolosalny danych, które my już zbieramy, no można wykorzystać do jakichś wniosków na przyszłość i tutaj bym poszukiwał właśnie i czy no poszukujemy jakichś narzędzi, żeby to w jakiś sposób właśnie no, lepiej podać i rzeczywiście z wykorzystaniem sztucznej inteligencji.
Tutaj jeszcze zastanawiam się, bo tak jak rozmawialiśmy o firmach, które już są na tym progu możliwości swoich, jeśli chodzi o rozwiązania, no, rozwiązania TMS-owe, na które chcą się zdecydować, ale go nie mają, o czas wdrożenia, bo zakładam, że to będzie też firma, która nie może pozwolić sobie na przestoje i od czego może być uzależniony, czy też uwzględniony ten czas wdrożenia systemu.
To już trochę padło, że tam te 3-6 miesięcy to jest taki entry level, nazwijmy to, dla wdrożenia bazowego, ale rzeczywiście no potem to już są projekty wielomiesięczne, ponadroczne, a może jeszcze dłuższe, gdzie ten rollout już później taki wdrożeniowy po tym etapie kustomizacyjnym może obejmować jakiś rejon po rejonie, kolejną grupę kierowców i tak dalej, ale też kolejny obszar funkcjonalny, bo jak mówiliśmy o tych różnych modelach działania firm w tej branży, no to mieliśmy ten taki najciekawszy z mojego punktu widzenia, czyli tych operatorów logistycznych ogólnopolskich, którzy obsługują iluś tam klientów, setki klientów.
Ale to mam... Tak, no.
No to tam oprócz tego stricte logistycznego obszaru jest cały obszar właśnie przyjmowania hurtowych zleceń od tych klientów, tych dynamicznych zleceń z tymi błędami w tych adresach codziennie albo co tydzień setki, a może tysiące czy setki tysięcy z jakichś punktów adresowych, które trzeba zautomatyzować ich przyjęcie, szybko zoptymalizować, zautomatyzować cały proces potem kontaktu z takim klientem, bo do niego dzwoni klient z pytaniem, gdzie jest moja dieta, więc on powinien mieć dostęp do tego w czasie rzeczywistym jakiegoś informowania o statusie, o możliwości zareagowania czy odpowiedzenia na tą reklamację. No i zmierzamy do tego, żeby ten system dał takie narzędzia, które rzeczywiście odciążą nasze biuro obsługi klienta, tylko podadzą te dane no, w ten czy w inny sposób, czy integracja, czy jakiś interfejs, po to, żeby ten nasz klient biznesowy miał dostęp.
Mhm.
Więc jak gdyby też o czas wdrożenia. No, jeśli zaczniemy szukać tego typu automatyzacji w tych takich okołologistycznych obszarach, czyli ta obsługa reklamacji, rozliczenia z podwykonawcami, naliczanie kar dla kierowców czy podwykonawców, no to jest cały obszar jak gdyby poszukiwania ROI też dla takiego projektu, który zdecydowanie wykracza poza stricte ilość kilometrów i koszt paliwa, tylko właśnie idzie w wielu różnych jak gdyby poziomach i kierunkach.
Mhm.
No to z tego się robią miesiące, z tego się może zrobić ponad rok i tak dalej, więc to tutaj ta fantazja i to takie powiedzenie sobie, to już jest dla mnie wystarczająca ilość funkcjonalności, to jest ten moment, kiedy możemy powiedzieć, no to zajmie tyle czasu, ale jeśli apetyt będzie rósł w trakcie jedzenia i w trakcie wdrożenia, więc jak gdyby dlatego też mówiłem o tym jak gdyby stałym dalszym rozwoju funkcjonalności.
Mhm.
Natomiast no jesteśmy już w tym momencie, w tak zaawansowanym momencie czy etapie rozwoju systemu właśnie z stricte specjalistycznymi potrzebami, że no jesteśmy w stanie po prostu taki trochę fast forward zrobić dla firmy, która miałaby to tworzyć z kimś od podstaw, a może od jakiejś bazy, no to u nas ta baza jest bardzo daleko.
Mhm. A powiedz mi, bo wspomniałeś właśnie o obliczeniu ROI. Czy w tym przypadku, jeżeli się decydujemy na rozwiązanie TMS-owe dla cateringu, jesteśmy w stanie obliczyć te ROI?
Wiesz co, no my staramy się zawsze na to patrzeć, no bo to jest argument dla klienta bardzo istotny. To może zacznę od tego, bo już wspomniałem, że tych obszarów jest kilka, no to spróbujmy sobie wyłuszczyć, że tak powiem, tak? No przede wszystkim chcemy, żeby nasza flota jeździła optymalnie, chcemy mniej kilometrów pokonać, względnie obsłużyć większy obszar, więc generalnie chcemy, żeby koszty logistyczne były niższe. To jest oczywiste numer jeden. Dwa. No, uważamy, że dzięki takiemu systemowi, zarządzaniu obszarami, wychwytywaniu tych nienasyconych czy przenoszeniu kierowców między obszarami, jesteśmy w stanie jak gdyby szerszy rynek obsłużyć. Czyli uważamy, że oprócz niższych kosztów operacyjnych jesteśmy w stanie zwiększyć te przychody, bo na koniec dnia na naszej mapce, na stronie internetowej, gdzie klient będzie sprawdzał swój adres, to jest większa szansa, że ten jego adres tam się znajdzie, bo jesteśmy w stanie obsłużyć większy obszar.
Natomiast idąc dalej, no mamy właśnie ten zarządzanie pracą podwykonawców, naliczanie kar. No, co no, oczywiście nie jest popularnym sposobem na szukanie przychodu, ale jednak jak myślimy o ROI i egzekwowaniu potem w sposób no, wymierny, widząc pewne odstępstwa od planu i przewidzianego sposobu realizacji, jesteśmy w stanie te kary naliczać. No, mamy zautomatyzowany sposób w ogóle tej administracji całej, czyli to samo planowanie, kontrola realizacji i rozliczenia. System realizuje, wyręczając często wiele osób, więc no, to jest kolejny obszar oszczędności. Także czy to się da policzyć? No jest to bardzo trudne, ale warto patrzeć właśnie na to wielowymiarowo, tak? No bo potem to, że na koniec dnia mamy lepszą jakość dla tego naszego klienta, jesteśmy w stanie szybciej reagować na reklamację, jeśli ona jest uzasadniona, to my to widzimy i możemy zareagować w sposób odpowiedni, jeśli jest nieuzasadniona, to mamy dowody na to, że ona jest nieuzasadniona itd. Itp. Więc to jest jak gdyby też ten obszar taki długoterminowego budowania wizerunku w oparciu o produkt, ale też w oparciu o serwis, czyli tą logistykę, która no, będzie coraz ważniejsza wśród tych firm, myślę. Także ROI trudno obliczyć, więc, ale no, mamy na to jakieś pomysły, jak do tego podchodzić.
Ale da się. <laughs> Dobrze, bo tych obszarów związanych jakby z TMS-em, gdzie go możemy faktycznie zastosować, jest bardzo wiele. No i teraz zastanawiam się, czy widzisz jakieś nadchodzące trendy?
Tak, no my oczywiście ja się tym <laughs> zajmuję zawodowo, żeby patrzeć gdzie i szukać tych nisz, tych mikrobranż, gdzie my moglibyśmy z takim, gdzie te potrzeby logistyczne są po prostu niestandardowe i gotowe systemy nie do końca dadzą radę, albo będzie to bardzo kosztowne. No, jest ich kilka, nie, oczywiście nie będę zdradzał wszystkich naszych jakichś punktów uwagi, ale no na pewno takim w ogóle ciekawym tematem teraz w kraju, w Polsce są, trochę też o odpadach rozmawialiśmy wcześniej, ale teraz będzie wchodził system kaucyjny, który no, spowoduje, że od 1 stycznia 2025 roku, na dzień dzisiejszy przynajmniej, no mają się pojawić usługi związane z odbiorem opakowań zwrotnych, plastikowych i puszek, butelek kiedyś jeszcze w dalszej przyszłości, rozliczanie tego, no ale to trzeba zebrać, zwieść, dostarczyć do różnych punktów przeładunkowych, następnie do dalszych punktów jakichś utylizacyjnych.
Mhm.
Tutaj dochodzi znowu cały szereg dokumentacji. To jest też coś, co na pewno w tym kraju wielu firmom logistycznym i informatycznym jakiś tam sen z powiek może zbijać. No ale takich mikrobranż ciekawych mamy wiele zdiagnozowanych. Generalnie obrót produktami świeżymi, spożywczymi na pewno też zawsze będzie gdzieś tam leżał nam na sercu.
Michale, to ja Ci bardzo dziękuję za udział i mam nadzieję, że jeszcze będziemy mieli szansę porozmawiać właśnie o temacie, który nadejdzie w przyszłym roku, czyli o systemie kaucyjnym. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo i mam nadzieję do zobaczenia.